Dzień dobry.
Cześć.
Teraz chyba lepiej. Widać nasze twarze, widać, nie będę już podświetlał. Ech, jeszcze raz. Mniej więcej można się domyśleć, gdzie jesteśmy po liściach. Ale słychać też auta.
Jesteśmy w parku.
<laughs> Zdrojowym. <laughs>
Żartuję oczywiście. Wczoraj chyba z półtorej godziny szukaliśmy miejsca do spania i co y, najzabawniejsze w tym jest to, że zrobiliśmy to w lesie y, państwowym, y, w miejscach, gdzie y, można legalnie spać. Jest nam zawsze ciężko znaleźć odpowiednie miejsce.
Nie wiem, jak to jest, ale jak ja szukam jakichś tych miejsc na noc i wypatruję sobie gdzieś na mapach Google miejscówy, mniej więcej tam sobie patrzę i jak, to, to jak dojeżdżamy do tych miejsc, to jest, okazuje się, że są spoko i od razu w tym miejscu biwakujemy i tyle, nie? Ale jak jest jakieś miejsce, w którym wiadomo, że jest las państwowy z zezwoleniem na spanie legalne, to okej, wiemy, że tam będziemy spać, ale wiemy też, że będziemy szukać. I zajeżdżamy do tego lasu i chodzimy godzinę, półtorej i szukamy miejsca, w którym możemy rozbić namiot. Albo jest zahaszczone, albo jest e, mniej zahaszczone, ale wiszą takie gałęzie nad łbami, że jakby spadło, to jak dzida by przybiła na wylot.
Mm. No, albo są takie miejsca, gdzie po prostu jesteśmy jak na widelcu, niby legalnie, ale nie można się niczym osłonić, a my lubimy zawsze za jakimś krzaczkiem, za jakąś choineczką, żeby coś mieć albo z boku namiotu, albo na jego tyle.
Tak, jakaś osłonka.
Tak jakoś czujemy się bezpiecznie i nawet jak będzie jakiś spacerowicz, grzybiarz, czy nie wiem, ktoś będzie pokonywał jakiś szlak, żeby od razu nas po prostu nie zauważył, czy tam lokal.
To. No i to rozbijanie się w nocy, w sensie jak jest ciemno, to jest dodatkowy minus, nie? Bo nie jesteś w stanie ogarnąć dookoła tak latarką, czy fajne miejsce, czy nie. Jak żeśmy znaleźli ten las bukowy, wiecie, las bukowy jest taki, że nie ma chaszczów, drzewa są od siebie E, urwał się film, bo karta się skończyła e, i w międzyczasie zrobiliśmy sobie śniadanie i kawę. E, skończyłem <clears throat> chyba na lesie bukowym. Tak?
No, że jest y, dość rzadki i ciężko jest się tam zbunkrować.
No, tam jest tak, wiesz, gdzie byście się nie porozbili namiotem, to widać was z, przez, jak na przestrzał. A my lubimy mieć jakąś ścianę z krzaka, z jakiejś choinki czy coś, przynajmniej na jednej stronie namiotu. I to jak znaleźliśmy tą miejscówkę, to wam pokażemy, jakie to są krzaczki, za które można się lekko zbunkrować, mimo to, że jesteśmy niedaleko ulicy, nawet powiedziałbym, że bardzo blisko.
Ale czujemy się tutaj naprawdę dużo bezpieczniej niż w miejscach, które wczoraj oglądaliśmy. I ja już po prostu śmiem twierdzić, że te miejsca wyznaczone przez państwowe lasy chyba celowo są takie nieatrakcyjne, wskazane, żeby ten człowiek już po prostu machnął ręką i powiedział: dobra, ja już nie chcę spać w tym lesie, bo nie czuję się tutaj e, zbyt dobrze.
<clears throat> Jedyne to, co nas zaskoczyło bardzo na pozytywnie, to Trójmiejski Park Krajobrazowy, w którym są przygotowane miejsca specjalnie, polany, w których jest przygotowane są miejsca na ogniska, ładnie trawka przystrzyżona i możecie się tam rozbijać legalnie.
Mm.
Tam jest naprawdę to fajnie opracowane. <clears throat> Smacznego. Omiata mi pokazuje, gdzie spaliśmy. E, ulicę widzieliście. Tak się ciągnie. Tam jest miasto Tenczynek. Tu są krzaki, w których jesteśmy schowani za nimi i nas nie widać. Właśnie takie krzaki nam chodzi, kamuflujące. E, przyszliśmy stamtąd i szliśmy całym zboczem Góry Niedźwiedziej, czyli dojechaliśmy do tego miejsca, gdzie chcieliśmy, ale no nie podobało się nam to miejsce tam po prostu do tego noclegu. Cały czas coś nie grało. Ja, tam będziecie mieli przebitkę planszy, gdzie szliśmy i jak szukaliśmy. Na górę e, Niedźwiedzią no nie wchodziliśmy, bo po prostu byliśmy tak zrąbani, że nie, nie, nie było ochoty wspinać się na sam szczyt i nie wiadomo, czy też czy tam by się znalazło coś płaskiego, nie? Idziemy krzaki zobaczyć. Te od ulicy. Ulicę mamy tutaj. Tu żeśmy się przekulali za te krzaczki. I proszę bardzo.
Tutaj osłonięci, wiemy, że nikt nas nie zobaczy, że żadne zwierzę od tej strony nie podejdzie. Jedynie to coś od tej i, i jakby wizualizacja tego śpiąc w namiocie jest, ułatwia sprawę komfortu psychicznego, co, gdzie, jak się znajduje, jak obadać, nie? No i ulica jest za tymi krzakami, nie? Rowery pod planeką oczywiście, namiocik tutaj usytuowany. E, deszcz padał w nocy, było tam chyba, nie wiem, przebitkę też puszczę, że słychać, że pada, będzie trzeba go strzepnąć, ten e, tropik. E, I ha, muszę to powiedzieć. Coś, co odkryłem w tym namiocie, to jest dla mnie niesamowite, bo e, wcześniej w naszym trumience i w Tindheimie, tym tunelowym trzysezonowym M S R A, e, tropiki, jak długo padało albo była kondensacja, to tropik chłonął trochę tą wodę. On jej jakby nie przepuszczał, ale robił się trochę cięższy, było widać przy tam przy szwach, że ta e, woda gdzieś tam wsiąka w niego, nie? A w ten tropik po prostu ta woda sobie na nim jest i nie widać nigdzie, żeby ten materiał chłonął wodę. Nie wiem, co to jest za materiał, powiem o nim najprawdopodobniej na sto procent powiem, e, w filmie technicznym. W nocy nie jeździło. E, w filmie technicznym wam powiem, co to jest za materiał, bo po prostu nie chłonie wody, ta woda po prostu sobie na nim sobie jest. Te krople się utrzymują, w ogóle nie wchłaniają się w środek, nie? Jak e, ostatnio po kondensacji e, po, mm, po pustyni błędowskiej e, ściągałem tropik, tam była olbrzymia kondensacja, to po prostu można było chyba tej wody uzbierać, nie wiem, z pół litra, jak e, zlatywało z tego wszystkiego. I to wszystko po prostu zleciało, a nie gdzieś tam nawsiąkało. No, o, tutaj trochę ten materiał, to jest inny materiał, to jest tropikowy materiał. On nie chłonie tej wody, nie widzę tutaj tego. Tu przy tym jakby podszyciu, naciągu, to tutaj woda jest w środku. To wchłonęło tutaj wodę.
Greju, bo mi się wydaje, że e, ten materiał to będzie nylon, ale to jeszcze moglibyśmy to sprawdzić.
Tak? No ja to muszę sprawdzić.
Z tego, co pamiętam, to chyba to on jest taką tkaniną wodoodporną.
No i ja jestem pod olbrzymim wrażeniem, bo nawet jak ten tropik jest mokry, to jak go się go uda przetrzepać, wyczepać, no to jakby ta jego lekkość pozostaje. Nie zwiększa wagi. Zwijamy mandżur.
Właśnie minęliśmy bramę zwierzyniecką. Ponownie wjeżdżamy do miejscowości Tenczynek. Jedziemy zobaczyć browar Tenczynek, a następnie zamek w Tenczynie. Czy nie, zamek Tenczyn w Tenczynku. <laughs> Ciekawe, czy otwarte, dziewiąta trzydzieści. No dwie i pół godziny nie będziemy czekać, nie?
Ale możesz sobie zamówić piwo online.
<laughs> Kurczę, no. Idę zobaczyć tam do pubu, może tam da się wejść.
No na pewno o godzinie dziewiątej.
Może ktoś nas specjalnie puści. Niekończąca się długa, prosta, asfaltowa, delikatnie się unosząca w kierunku zamku w ten Tenczyn. Rozgrzewka. Zamek Tenczyn, nie w Tenczynku, tylko w Rudno. Przepraszam za pomyłkę. I wejście na zamek są dwie drogi. Jedna jest asfaltowa i trzeba jechać trzy kilometry, a komu się nie chce jechać trzech kilometrów, e, może pchać pod górę pięćset metrów.
I jak myślicie, które rozwiązanie wybierzemy? Pamiętasz takie kulki strzelające, to jest to? O! Ale no Grey.
Rzucałem tym w dziewczyny, jak ciebie jeszcze nie znałem. Tak wyrywałem laski. Za młodu.
Hej. Mi koledzy wrzucali zimą śnieg za szalik i rzucali we mnie kulkami, co niekiedy bolało.
A to też dobre. Ja jeszcze ten, e, zrywałem te rzepy takie, jak to się nazywało.
No, było coś takiego i to ciężko było ściągnąć, ale
A jeszcze była dzika róża i się rozłupywało dziką różę. I tam w środku były takie pestki z takimi włoskami, się wrzucało za ten, za koszulkę i się rozcierało.
współczuję tym koleżankom.
Ale bestia.
Jest ciężko. Bardzo ciężko.
Rowery zostawiliśmy pięćdziesiąt metrów niżej. Uwierzcie, tu jest tak stromo. To jest coś takiego. Ścieżka tutaj się tak wspina. Tu jest już jej koniec. I tam widać zamek.
Do przejechania dzisiaj jeszcze mamy około trzydzieści kilometrów, zapowiadają deszcze i pamiętajcie, że to jest któryś dzień naszej wyprawy rowerowej ze spaniem pod namiotem na dziko, więc rozsądne byłoby zostawić jeszcze trochę energii na tą dalszą część dnia.
I energii. E, dalszą część podróży.
Ale jest tutaj hardkorowo. E, tak, dalszy, no tak, no ale tego dnia.
O. Dzisiaj już jest e, pompa. Dobra, wbijamy na końcówkę.
Ale zmęczyło mnie to wypychanie roweru.
Zostało dwadzieścia kilometrów do końca trasy szlaku Orlich Gniazd, szlaku rowerowego. Jedziemy piąty dzień. Jest godzina trzynasta pięćdziesiąt. E, pada deszcz. E, e, dzisiaj szybko zareagowaliśmy, wyciągnęliśmy swoje kurtki i całkiem spoko się sprawdzają.
Siema. Ale ostatnią.
Ale ostatnio, a wy ile macie przed sobą?
No to powodzenia!
O! Nie, no zaraz, tylko zakrętem.
Będziecie mieć Laurel Coaster, to na pewno. Jesteśmy na sto siedemdziesiątym drugim kilometrze S O G u. Do sto siedemdziesiątego piątego będą jeszcze przewyższenia. Ostatnie trzy kilometry takich mocnych wzniesień. Później już tylko trzynaście kilometrów z górki do Krakowa. My już stąd słyszymy balice i startujące samoloty. Ale fajna chata. A w Krakowie zapraszamy Was na kwaterę, w której będziemy się regenerować po S O G u. Dzięki wsparciu naszych patronów z sekcji Wsparcie Mentalne. Wielkie dzięki dla zespołu. Tymczasem wyczekujemy zjazdów.
Jesteśmy na Małych Błoniach w Krakowie. To jest koniec śladu G P X szlaku Orlich Gniazd, szlaku rowerowego.
Co nie oznacza, że to jest koniec naszej wyprawy rowerowej.
Zapraszamy Was z tego miejsca na kwadrat. Za chwileczkę się widzimy.
Hej!
Miał być kwadrat, więc jest. Omiatam. Jest to apartment in Kraków, który mamy z bookingu. Dzień następny. Zaczniemy od salonu kuchni. Szykowane jest tutaj już jedzonko. Tu stoją nasze rowery. Tu taka ala kuchnia z taką umywaleczką. Jak się domyślacie po bułkach, które są szykowane, że to nie koniec naszej przygody. I się dobrze domyślacie, ale coś więcej zapowiem wam za chwilę razem z Marzeną. Zapraszam do toalety. Zobaczcie, tutaj nawet taką mamy, takie lustro. Toaletka, zobaczcie, jakie salony. Grzejniczki, suszarka, żelazko, kibellos, umywalkos. I zobaczcie to. Prysznicowanna. Ale jazda, co? <laughs> Tu żeśmy się relaksowali wczoraj. <clears throat> Wychodzimy stąd. I teraz tak, jest to e, mieszkanie przerobione na e, pokoje sypialne. Jest ich tutaj raz, dwa, trzy. Z taką suszareczką. <clears throat> Nasz będzie tutaj. Cztery, pięć. Zaraz tam podejdziemy i wam powiemy, jak się sprawa ma z dalszą częścią filmów. O, i tutaj jeszcze pokażę, bo w sypialni, w której jesteśmy, nie pomieściły się wszystkie ładowarki. Tu są już przez noc ładowane trzy powerbanki z dwóch e, gniazd. To, co jest w sypialni, <coughs> przepraszam. I wszystkie rzeczy, które się ładują, suszą.
Zobaczycie za chwileczkę. I sypialnia okazuje się garderobą. Właściciel tego mieszkania, które wynajmuje, zrobił sobie z garderoby sypialnię do, pod wynajem, bo nie ma tu żadnego okna. Za to jest piękne lustro, w którym jest idealne światło do robienia makijażów pod nasze filmy na wyprawie. To, co widzicie na stoliku, to całe ładowanie całego sprzętu. Sakwy są pochowane w każdy możliwy kąt, żebyśmy się tutaj jakoś pomieścili, bo to jest naprawdę mało miejsca. Tutaj wiszą rzeczy, które były poprane i się suszą. Za garderobą jest łóżko, tam czeka Marzi. Tu reszta rzeczy obok łóżka. I już wam mówimy, co się dzieje dalej.
Hm. E, czyli reasumując, jak wiecie, pokonaliśmy szlak rowerowy Orlich Gniazd. E, w sumie przejechaliśmy dwieście dziesięć kilometrów z tymi naszymi, e, zjazdami, jak wiecie, w miejsca, które nas zaciekawiły. E, wczoraj zjechaliśmy tutaj do Krakowa, e, do tego mieszkanka, żeby, mm, przeprać rzeczy, podładować baterię, troszeczkę się zregenerować. To nie jest nasz dzień zero i dziś, e, jeszcze przed południem wyruszamy na dalszą część naszej wyprawy, a będziemy jechać wzdłuż szlaku pieszego Orlich Gniazd.
Mm. Tak.
Hmm?
Szlakiem pieszym będziemy jechać taki, w taki sposób, żeby zobaczyć rzeczy, miejsca, atrakcje, których nie było na szlaku rowerowym. Szlak rowerowy i szlak pieszy łączą się, te szlaki w pewnych punktach i w pewnych atrakcjach tych szlaków. I tam, gdzie na przykład jest Zamek Mirów, jest to atrakcja i rowerowego, i pieszego szlaku. Widząc go na rowerowym, oczywiście ominiemy, ominiemy go na pieszym. Najfajniejszą sprawą jest to, że rozpoczynamy w Ojcowskim Parku Narodowym.
Hmm?
Zostawiliśmy sobie tam pewną atrakcję, będąc kiedyś tam w tym parku, na inny czas. I ten czas...
Nadszedł dzisiaj, a wspominaliśmy o tym, kiedy robiliśmy, e, szlak pieszych w Dolinkach, e, Krakowskich. E, I tam właśnie wspominaliśmy, że jedną lub dwie takie atrakcje zostawiamy, e, na inny czas. No i to właśnie nadeszło w tym momencie i chcemy to po prostu zobaczyć z poziomu siodełka rowerowego.
Ten moment. Co to będą za atrakcje, zobaczycie jest oczywiście w następnych e, odcinkach. Ten odcinek jest, znaczy te nagranie jest odcinkiem kończącym szlak rowerowy. Widzimy się na szlaku pieszym za chwilę
Ale oczywiście na rowerach.
i w kolejnym odcinku.
Hmm? Cześć, miło, że z nami jesteście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na łączach.
Cześć!